Dzień dobry, tutaj MatiSarge, w tym odcinku że się gra w League of Legends i to jest kolejny odcinek z serii Teamfight Tactics. No i idziemy pod najnowszy build. Tutaj taki właśnie, tak on wygląda. No więc co, zapraszam do kolejnej scenki. No więc tutaj walczymy, już mam Kleda na dwójkę, mam nadzieję, że spoczko tutaj dymy zrobi. Herald. No masz Kennena, też bym chciał mieć już Kennena. No nie, no Warwick jest broken ostatnio, naprawdę w TFT tak jest. Co ten Kled robi? 2000 damage. Aha! Jaki Kled broken. Lulu, no nie wierzę. Lulu i Kennen. Lulu i Kennen. No jeden z tych dwóch postaci, no muszę ich mieć. Lulu, Kennen. Dobra, czyli tylko Lulu została. S, mam Lulu. Nikt nie zabrał. Super, super. No, super. Czy tutaj będziemy mieć najszybciej? Boże. <laughs> Haha, co ja zrobiłem? Nikogo nie potrzebuję. Tak, nikogo w sumie nie potrzebuję, ale tak patrzę po itemach. Krwiopijec. Dobra. Kończę ostatni tutaj. To jak? Jakim cudem mam 7? Coś? No i zaczynają się problemy. Zaczynam ginąć i to tak poważnie. To jest problem.
No dobra, jednak zabiłem go. Kennen mega duży damage zrobił. Mega level robić. Heimerdinger, nie wierzę! Oni go będą mieli. No nie wierzę. Heimerdinger. No i on będzie tak potężny. Ja mam do niego już item nawet złożony. Bym miał do Heimerdingera. Nie wiem, kupię Kayle, żeby ją potem sprzedać. Dobra. To jakoś mega wolno robię te raptorki. Nim też nie mam szans. Teraz Next wbił poziom 8. Znaczy ja miałem to szczęście, że na początku dużo wygrywałem i dużo pieniążków dostawałem. To jest plus właśnie, dzięki któremu naprawdę szybko zdobyłem te levele i szybko zdobyłem ten level 8. Ale niestety, no już powoli, totalnie zaczynam ze wszystkimi przegrywać. Tak mega, mega, mega. Dopóki nie trafię Heimerdingera ani Teemo, no to średnio tak. Dobra, byle wytrwać tam do tego stwora. On dostarcza dużo tutaj pieniążków. Ja no chyba mnie zabije 16, to nie zada chyba aż tyle. Niestety, zadał tyle. No niestety, ale w sumie trzecie miejsce mega dobrze, więc co sądzę o tym buildzie? Bardzo super jest na początku, dlatego ponieważ no Kled, Poppy, Kennen, Lulu. To są takie postacie w sumie, jakie masz i jeszcze Ziggsa masz, no to masz 5 czartów i naprawdę robisz oro na początku. No tylko, że później te trzy legendy robią problem. Bo później totalnie każdy kontrował ten build, no i totalnie dostawałem baty. No więc co, dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku.